Cześć, ponieważ wczoraj nasz film o koncepcie iOS 11 dobił do 500 tysięcy wyświetleń, do pół miliona wyświetleń, no co jest liczbą, której raz, że się nie spodziewaliśmy, a dwa, że myślę, z której możemy być dumni, tym bardziej, że nasz kanał no zdecydowanie najpopularniejszym na polskim, czy też tym bardziej światowym YouTubie nie jest. Zdecydowaliśmy się na nagranie filmu takiego making of. Dużo osób nas pytało, mnie pytało, jak zrobiłem coś w montażu filmu, jak na coś wpadłem, dlaczego coś zrobiłem tak, a nie inaczej. No i myślę, że teraz z okazji tego pół miliona jest dobra okazja, żeby troszeczkę o tym opowiedzieć. Ja od razu z góry Was przepraszam, że nie jestem w troszeczkę <laughs> ładniejszym miejscu, tylko tutaj w swoim pokoju. I wiem, że jest też troszeczkę pogłos, jest troszeczkę echo i tak ten mikrofon będzie tutaj zbierał w tym miejscu. No natomiast myślę, że potraktujecie to jako taki materiał dodatkowy, przede wszystkim dla zainteresowanych gdzieś tam montażem, grafiką, tworzeniem takich konceptów. I ja pokażę Wam, co wyszło, co nie wyszło, dlaczego coś zrobiłem tak, a nie inaczej, jakich narzędzi użyłem. No i po prostu będziecie mogli zaglądnąć w projekt w Adobe Premiere i w Adobe Photoshop. Zacznę może właśnie od Photoshopa, bo tak naprawdę sam koncept iOS 11, który wykonałem, zaczął się w tym miejscu. To znaczy wpadłem, no dużo się mówiło generalnie o tym, że użytkownicy chcą mieć tryb ciemny, tryb nocny w systemie iOS i no, najpierw właśnie powstał ten koncept w oparciu o 4 aplikacje. To było 5, ale ja jedną ostatecznie wyrzuciłem, który potem stał się taką inspiracją do tego, aby to kontynuować, to takie jakieś swoje tworzenie konceptów, no i przygotować koncept całego systemu operacyjnego ze zdecydowanie więcej niż jednym elementem, którym właśnie był ten tryb nocny, choć myślę, że ten tryb nocny wyszedł jako jeden z lepszych. I tutaj trzeba było podjąć kilka dosyć takich istotnych decyzji tak naprawdę. Przede wszystkim chodziło, bo tryb nocny nie chodzi o to tylko, żeby wszystko było ciemniej. Wiadomo, że to musi być, muszą być dobrane barwy, czy też w ogóle, no, zaraz do tego przejdziemy, które nie będą nas razić w nocy. To musi działać w ten sposób, że weźmiemy sobie telefon do ręki, budząc się w środku nocy i patrząc na niego, odczytując jakąś wiadomość, nie jesteśmy oślepiani, tylko jesteśmy w stanie sobie wygodnie przeczytać, czy też wieczorem przed snem.
Dlatego oczywiście barwy musiały być dosyć ciemne, ale też z drugiej strony musiały być na tyle kontrastowe i na tyle z różnymi elementami, jakimiś wyróżniającymi się, aby można było łatwo przeczytać tekst, aby można było łatwo różne elementy interfejsu no po prostu sobie zobaczyć. Tutaj to dobrze widać w tej aplikacji Mail, którą przygotowałem w trybie ciemnym. Mamy tutaj tak naprawdę trzy, a nawet cztery odcienie szarości. Tutaj tego pierwszego ja w zasadzie nie zmieniałem, to jest tak, jak jest teraz w systemie iOS. No natomiast tutaj mamy tą górną belkę, jasne obramowanie oraz tło. Kiedy sobie tutaj przybliżymy to delikatnie, to zobaczymy, że tutaj też jest taka czarna kreska, która to wyróżnia. Ona nie jest praktycznie normalnie dostrzegalna, ale jeżeli ja ją bym sobie wyłączył, o, no to zdecydowanie widać tutaj różnicę, że ładniej się to komponuje, kiedy ta kreska jest. Oczywiście wybór odpowiednich odcieni tej szarości nie jest taki nieprzypadkowy. Ja zacząłem oczywiście od researchu i sprawdzenia aplikacji, które już tryb ciemny mają. Był to OmniFocus, było to Drafts, był to Ulysses i był to Tweetbot. I ja w zasadzie zdecydowałem się na wybór tego odcieni szarości, która jest w Tweetbocie. Ona mi się wydawała zdecydowanie najbardziej przyjemna dla oka. I lekko ją zmodyfikowałem. Już teraz nie powiem, jak lekko, ale ona jest delikatnie zmieniona względem tego, co można znaleźć w Tweetbocie. Tutaj mamy... Ja starałem się oczywiście jak najwięcej bazować na tym, co już w systemie iOS jest, żeby no z pracą się całkowicie nie... żeby mi to za dużo czasu po prostu nie zajęło. Starałem się jak najbardziej bazować na tym, co już mogę wykorzystać. No ale nie z wszystkim się oczywiście dało. Czasem nie dało się odpowiednio tła usunąć, więc trzeba było całość projektować od początku. No kiedy sobie tutaj na przykład, no nie wiem, no to jest może, sobie odblokujemy tutaj wszystkie te warstwy i je rozszerzymy. No to widzicie, że tych elementów tutaj jest od groma, które ja musiałem po prostu ręcznie sobie wykonać. Nawet tutaj three dots to są te trzy kropeczki tutaj w prawym dolnym rogu. No to wszystko było trzeba przygotować. Tutaj zdecydowałem się na te czerwone akcenty o lekko zmienionej barwie w stosunku do tego, co jest w Apple Music.
No i też taki mały uśmiech dla widza, czyli piosenka Nighttime zespołu The XX. Zresztą polecam całą płytę. Ta symetria okładki i ta nazwa tej piosenki bardzo mi pasowały do tego projektu, stąd też decyzja. Więc na przykład w przypadku tutaj tej muzyki każdy element jest, oprócz górnej belki z godziną i baterią, każdy element jest zaprojektowany przeze mnie od zera. Nie było wyjścia. Miałem troszeczkę problemów na przykład tutaj właśnie z okładką, bo trzeba jej było bardzo ładnie zaokrąglić rogi, a jednocześnie starałem się zachować dosyć dużą rozdzielczość tych wszystkich plików. Widzicie, że one mają tutaj po 6 MB, a to są tylko no, obrazki przedstawiające jedną rzecz. Aha, no i oczywiście całą ramkę iPhone'a pobrałem, jest strona Facebooka, o dziwo. Ona się nazywa Facebook Design Devices. I tam można sobie pobrać różne urządzenia, w tym właśnie iPhone'a 7. Oczywiście zdecydowałem się tutaj na czarne ramki, aby to było no, dużo lepiej wyglądało z tym trybem ciemnym na grafikach. Tutaj też była taka kwestia. Oczywiście starałem się, chciałem bazować i bazowałem tylko na grafikach legalnych, na takich, które mogę wykorzystać. Nie chciałem płacić za grafiki tam z jakiegoś Shutterstocka czy coś w tym stylu, Shutterstocka czy coś w tym stylu. No więc było troszeczkę uśmiechu z tym, ale do tego jeszcze przejdziemy, kiedy otworzę plik w Adobe Premiere. Więc na przykład tutaj to zdjęcie dziewczyny, no to to było jedyne fajne zdjęcie dziewczyny w Google, jak wyszukiwałem darmowe grafiki. Dużo problemy miałem z wybraniem tego tekstu, no bo to musiało być coś jakoś nie strasznie infantylnego, ale też mającego ręce i nogi. I przyznam się, że trochę się bałem, że popełnię jakiś błąd w języku angielskim, jakieś słówko przekręcę czy coś w tym stylu, ale chyba na szczęście wszystko poszło w porządku. Oczywiście jest tutaj troszeczkę śmiesznych jakichś wtrąceń typu I cannot wait. No wiadomo, że nikt tak praktycznie nie mówi, raczej mówimy I can't wait. No ale tak wyszło, te dymki musiały być też odpowiednich rozmiarów, aby to ładnie wyglądało. Tutaj jeszcze w tym drugim pliku, od którego zaczęliśmy, czyli od poczty, tu jest troszeczkę danych, takich inside joke'ów, takich easter eggów, można powiedzieć. Oczywiście zacząłem od lorem ipsum na początku, jak na MyApple sobie czytaliście, ale potem chciałem to zmienić do konceptu, no żeby nie było wszystko po łacinie, bo wygląda to dziwnie w filmie.
Wolałem jednak, żeby tu był ten angielski. No i mamy tutaj kilka takich moich wtrąceń z gier komputerowych przede wszystkim. Jest Gordon Freeman, czyli bohater gry Half-Life. Jest GLaDOS, czyli robot z gry Portal, tego samego studia, czyli Valve. Tutaj jest też całość po łacinie, ale jest napis Fringia. Fringia to jest po łacinie zięba, czyli moje nazwisko. I to chyba w tym miejscu tyle, o ile się nie mylę. Jeszcze zerknę. Tak, no więc zaczęło się od tego trybu ciemnego, tam głównie chodziło o dobranie odpowiednich tych akcentów i tej szarości. No i potem takie trochę rzeźbienie. Mogą mnie niektórzy zapytać, dlaczego wybrałem Photoshopa, a nie Illustratora na przykład, skoro wiele elementów tworzyłem samemu. Pewnie niektóre rzeczy byłoby mi łatwiej zrobić w Illustratorze i zdaję sobie z tego sprawę, ale raz, nie przepadam za bardzo za tym programem ze względu na mniej wygodną pracę na warstwach. A tutaj, jak widzicie, chociażby po prawej stronie, no tych warstw jest po prostu mnóstwo i no wygodniej mi było po prostu korzystać z tego w ten sposób. Tutaj widzicie na przykład, jak zaokrągliłem rogi, okładki i tak dalej, i tak dalej. Także tak, dlatego wybrałem Photoshopa, bo byłoby mi łatwiej i bazować na tym, co już miałem, i projektować sobie te elementy. No głównie było to oczywiście narzędzie pióra i tutaj kształty. No, niektóre rzeczy oczywiście trzeba było zmienić kolory, natomiast wszystkie elementy, które tutaj, w zasadzie wszystkie elementy, które tutaj się pojawiły, to są elementy wektorowe przygotowane w Photoshopie. Dobrze, myślę, że Photoshopa możemy sobie na ten moment zamknąć. Ja sobie tutaj nie zapisuję zmian, żeby później móc do tego wrócić. I zanim przejdziemy do Premiera, mogę pokazać tutaj, no, jaki rozgardiaż straszliwy panuje w tym katalogu. Na początku ambitnie mi szło i wszystko ładnie nazywałem i katalogowałem, ale potem, kiedy tych materiałów przybywało, to po prostu zrobiło się za dużo tych wszystkich plików. No i wygląda to tak, jak wygląda. Jest to totalnie nielogicznie podzielone i aż trochę mi wstyd, kiedy patrzę, jaki tu jest rozgardiaż, ale wiem, że to już się nie zmieni. Na szczęście projekt jest opublikowany, więc to już jest tylko potem tak, dla takiego wglądu, żeby móc na przykład Wam pokazać, jak coś wyglądało. Dobrze, myślę, że możemy sobie otworzyć Premiere. Zakończę jeszcze tego Photoshopa.
Tak wygląda cały projekt. Tak wygląda cały projekt. Tutaj przynajmniej mi się udało wszystko na katalogi sobie ładnie podzielić, aby był porządek, włącznie z tłami. Tak wygląda cały projekt i cóż, no, warstw jest sporo. Warstw jest sporo, natomiast sam projekt wcale nie jest tak skomplikowany, jakby się mogło wydawać. Wyłączę może dźwięk, żeby tutaj potem on nam nie grał. To tutaj oczywiście starałem się, żeby te tła, takie jak to, były gradientowe. I idea była taka, tutaj akurat tego nie widać. Oczywiście to wszystko przygotowywałem w Photoshopie, czyli ikona, tło. Tło brałem z takiej strony gradient.io. Tam można sobie po prostu szybko przeglądać gradienty i od razu widzieć, który nam się podoba i kopiować sobie kolory do Photoshopa, żeby samemu taki gradient przygotować. Tak więc tutaj się prosto zaczyna, jest delikatny ruch do przodu, który nadaje, wydaje mi się, taki dynamizm i on się delikatnie zgrywa też ze ścieżką dźwiękową. Może zanim w ogóle jeszcze przejdziemy dalej w ten projekt, ja wykorzystywałem 4 programy w trakcie pracy nad tym konceptem. Oczywiście wszystkie grafiki były robione w Photoshopie. Całość projektu w zasadzie była składana w Premiere. Intro, raczej outro, które jest na koniec, to jest to tutaj z tymi kulkami. O, tutaj się coś zgubiło. To robiłem w After Effects. Dużo łatwiej jest to zrobić w After Effects, chociaż można też to zrobić w Premiere. I ścieżkę dźwiękową robiłem w Audition. To jest ścieżka dźwiękowa pobrana z biblioteki YouTube'a. Jeżeli robicie w ogóle filmy i chcecie znaleźć coś darmowego, to jest tych bibliotek audio całkiem sporo, ale warto też zajrzeć na tą YouTube'ową, bo ona jest coraz większa i coraz więcej jest tam fajnych materiałów. Problem był taki, bo jakby wybrałem na początku dźwięk, muzykę, którą chcę do tego filmu, bo ona w jakiś sposób determinuje dynamizm takiego materiału i pozwala fajnie zgrać cięcia z odpowiednimi momentami przy ścieżce muzycznej. Natomiast z czasem się okazało, że ścieżka jest za krótka, że materiał ma tam te swoje 2 minuty 18 sekund, a ścieżka miała coś koło 1,5 minuty z tego co pamiętam. Oczywiście ja otworzyłem w Audition i nie mogłem jakby dokleić jej drugi raz na koniec, bo byłoby to strasznie nienaturalne, byłoby widać to cięcie. Jak sobie przesłuchacie ten materiał, on się zaczyna w taki sposób, tak rośnie, tak do góry jest taki wznoszący się dźwięk.
Więc nie wchodziło to w grę. Wybrałem więc element mniej więcej ze środka utworu, czy też gdzieś około 2/3, który się już powtarza potem kilka razy. Ja go zdublowałem. Oczywiście to trzeba było w odpowiednich miejscach cięcia na tej linii akustycznej sobie porobić. Nie wiem, czy to się linia akustyczna nazywa, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. No i dzięki temu wydłużyłem ten materiał do odpowiedniej długości. Lekko go podbiłem, żeby nadać mu też takiego większego dynamizmu. I to jest w zasadzie tyle, co ja z dźwiękiem robiłem. Czyli były cztery programy, które wykorzystywałem. Teraz wrócimy sobie tutaj do początku projektu. Jak widzicie, to sobie delikatnie rośnie, ale kiedy dochodzi, tutaj jest takie przejście i najpierw wyskakuje same logo. Dzięki temu jest to takie bardziej dynamiczne, że to logo leci najpierw, może klatka po klatce zobaczymy. I to jest raz, dwa i dopiero jak się trzecia klatka zaczyna, leci też napis i one sobie już potem razem lecą. I jest przejście i w ten sam sposób przejście wchodzi. Czyli najpierw wchodzi napis, on już dotarł sobie w tym miejscu do końca i potem jeszcze logo spada. Ono jest utrzymywane tutaj kilka sekund, żeby można sobie było przeczytać oczywiście, o czym będzie dany fragment. No i to jest tryb nocny, którego nie będziemy omawiać. Nie zdecydowałem się na pokazywanie w zasadzie całego obszaru, tylko w ten sposób wszystko to rośnie, bo nadaje to takiego większego dynamizmu danemu materiałowi. Potem jest kolejne przejście i tutaj bazowałem na iPadzie. Chciałem to w jakiś fajny sposób pokazać, dlatego po pierwsze dodałem tutaj miniaturkę przedstawiającą daną osobę. No i jest ona wysuwana i tutaj wchodzi taki biały pointer. Ja to sobie nazwałem pointer, możemy go tutaj, tak to wygląda, ja mu nadałem po prostu taki mały cień i dobrałem go odpowiednią wielkością. No i idea była taka, że naciskamy dwa razy i podnosi się belka. Oczywiście w domyśle to jest tak, że iPad rozpoznaje linie papilarne, my tylko naciskamy i on doskonale wie, kto się loguje. Natomiast nie byłoby to tak efektowne na filmie. I widzicie, tu jest problem tworzenia takich konceptów, że czasem niektóre rzeczy ciężko pokazać w sposób, który jest interesujący też dla widza, żeby to się też fajnie oglądało. I to szczególnie będzie widać w kolejnym pomyśle. Znaczy nie w tym następnym, ale w jednym z następnych. I tutaj, kiedy sobie naciskam, to było w ogóle bardzo dosyć proste do zrobienia, bo tu jest tylko szare tło, podnosi się w zasadzie cała tapeta pod ramkę. Tutaj jak sobie wyłączymy, o, wyłączę to i I widzicie, że to jest tylko tak, że to sobie rośnie do góry i tyle. Chowa się za tą ramkę, więc dosyć prosto było to zrobić. No i wybieramy i tutaj ten awatar się zmienia. Jest kolejne przejście i to mi kolega nagrał na iPadzie, jak się ikony wsuwają, żeby to było dosyć spójne. Tu jest Siri Assistant. Ja bardzo lubię ten pomysł, chociaż niektórzy pomyśleli sobie, że to są widgety. To nie są widgety, to jest bardziej tak jak Google Now, czyli że to się dostosowuje do użytkownika. Mamy więc, powiedzmy, że ja kibicuję, znaczy nie powiedzmy, kibicuję klubowi Liverpool, więc widzę od razu wynik ostatniego meczu, widzę dla Katowic, z których jestem, ale w których akurat teraz się nie znajduję, pogodę. Widzę dojazd do pracy, mogę od razu włączyć nawigację, widzę jakieś newsy, kod QR do samolotu na bilet, no i te newsy, o których już wcześniej wspominałem. Także to nie są widgety, to jest takie bardziej przejście na drugi poziom, choć wydaje mi się, że połączenie tego z widgetami, bo są różne widgety, które nie mają tutaj takiego sensu, na przykład, nie wiem, PCalc, gdzie mam kalkulator w widgecie, czy coś w tym stylu, no byłoby chyba najciekawsze. No, to są tylko, jest kilka przykładów, właśnie te mecze, pogoda, newsy, nawigacja i bilet lotniczy. Tutaj jest znowu FaceTime grupowy i najpierw jest przedstawiony FaceTime audio grupowy, czyli dwa imiona i telefon wybiera. I potem jest przedstawiony FaceTime wideo. I w tym momencie miałem duże problemy. Generalnie chciałem znaleźć trzy osoby, które mówią do siebie, w sensie, że są trzy gadające twarze i nawet swoją gadającą twarz nagrałem. Musiałem jeszcze znaleźć dwie. A nie chciałem prosić znajomych, no bo nie chciałem jakby wykorzystywać ich wizerunku w filmie. Więc szukałem oczywiście darmowych materiałów, nie chciałem płacić za jakieś inne i nie znalazłem. Po prostu nie znalazłem, przekopując internet, więc ostatecznie zdecydowałem się na te instrumenty muzyczne. Nikt się w komentarzach tego nie doczepił, a chyba najbardziej się bałem tego momentu, jak to zostanie odebrane. Tym bardziej, że te instrumenty muzyczne tutaj przedstawione no nie są zbyt sexy, bo to jest jakiś banjo, jakiś saksofon i jakieś drugie banjo. No więc generalnie tragedia, w ogóle nie wiem, jakby to brzmiała ta muzyka. Dlatego też ten fragment jest dosyć krótki. Tutaj mamy pierwszą osobę, drugą osobę, no i na trzecim miejscu miniaturka, czyli jakby właściciel iPhone'a. Kolejny pomysł, to się wielu osobom spodobało.
Czyli w prawym dolnym rogu mamy przede wszystkim możliwość blokady ekranu, czyli że nie trzeba wysuwać tego centrum sterowania, tylko wystarczy sobie tutaj nacisnąć. No i minimalizowanie, tak więc tutaj sobie to ładnie rośnie. Jest zbliżenie i potem koniec materiału. No jak widzicie, tutaj zaczęły się pojawiać na osi w Premiere zielone elementy. I to jest coś, co ja dopiero odkryłem w trakcie pracy nad tym projektem. To są takie subsekwencje to się nazywa. Dzięki temu ja mogłem tutaj sobie, o, jak ja sobie teraz tutaj otworzę, to jest jakby całość to zostało zawarte tutaj. Jak ja sobie otworzyłem tą subsekwencję, tutaj miałem wszystko. Jak widzicie, jest to nieruchome, to znaczy sam obraz się rusza, ale nie rusza się całość, tak jak ta całość rusza się tutaj, że ona sobie rośnie. I to mi ułatwiło pracę przede wszystkim przy przejściach i tym, że nie musiałem animować wszystkich elementów osobno, że wszystkie się powiększają, tym bardziej, że potem ten projekt się tak rozłazi, elementy nie przystają do siebie. No tylko mogłem sobie taką subsekwencję stworzyć i to ładnie pokazać. No i tu jest jeszcze, jak na pewno wiecie, że jak podgłaśniacie coś w systemie iOS, to jest taki wielki baner na środku. Tutaj oczywiście ukradłem pomysł z YouTube'a, nawet nie będę udawał, że nie, bo wygląda to po prostu lepiej. Na Instagramie jest też podobna sprawa. iPhone Split Screen. Tutaj idea była taka, żeby sobie nacisnąć 3 razy. Ja wiem, że do naciśnięcia 3 razy są też wykorzystywane różne funkcje dostępności, no ale to jest tylko przykład, który myślę, że dałoby się jakoś lepiej rozwiązać. Tutaj jest kolejna subsekwencja. Nie animowałem tej, to jest jakby idea jest taka, że naciskamy 3 razy i zjeżdża nam całość w dół i możemy wybrać drugą aplikację do otwarcia. W tym przypadku, jak tutaj widzicie, jest to... W ogóle może otworzę tę subsekwencję. Tu jest pointer, który wjeżdża, to jest ten biały. On naciska sobie YouTube i powoli się otwiera filmik po prostu z jakimś reniferem. I artykuł z Wikipedii właśnie o tym reniferze. Tu możemy zamknąć. I to jest tutaj to, o czym mówiłem kilka minut temu, czyli to, co było dosyć ciężko pokazać w dosyć widowiskowy sposób.
Jak zatrzymamy tą klatkę, to zobaczymy, że tutaj jest możliwość wyczyszczenia danych, wyczyszczenia pamięci podręcznej oraz szybkiego usunięcia aplikacji. Jest zbliżenie na to, aczkolwiek no wiem, że trwa to na tyle krótko, że wiele osób nie zrozumiało, o co chodzi i absolutnie nie mam do nich pretensji, bo jest to w pełni zrozumiałe po prostu. No natomiast chciałem to mimo wszystko pokazać, chociaż zdaję sobie sprawę, że jako taki element wizualny dla filmu nie robi to najmniejszego wrażenia. Tu ktoś mnie pytał o tapetę. To jest tapeta, którą ja przygotowałem, zresztą gdzieś ją tutaj sobie mam. O. Jeżeli ją chcecie pobrać, to możecie wejść na moją stronę jacekzięba.pl, kliknąć sobie w portfolio i tam na dole jest link do pobrania, także zachęcam, ona się też na iPhone'a nadaje. Jak komuś pasuje, to można za darmo sobie ściągnąć. Tutaj są te nieszczęsne 3D Touch toggle, nie wiem jak to nazwać w ogóle. I nie do końca jestem zadowolony, jak to wyszło. Raz nie wyszło mi to tak płynnie, jakbym chciał i nie wiem, czy potrafiłbym to teraz zrobić lepiej, ale wiem, że nie wygląda to perfekcyjnie. Także z tego jestem zadowolony średnio i tak samo jak jestem średnio zadowolony z Game Mode. Potrwa to po prostu za szybko. Tutaj jest otwarta gra. Tu powinienem w ogóle zanimować jeszcze, że jest naciśnięcie włączenia tego Game Mode. No niby się tu zaczyna rozgrywka, pokazuje się ten taki banner, ale trochę to jest bez sensu. Znaczy, z samego pomysłu jestem zadowolony, natomiast wykonanie mogło być lepsze, chociaż może nie jest złe. No i na koniec oczywiście zakończenie. Dobrze, wiem, że dla wielu z Was ten materiał był straszliwie nudny, natomiast jak ktoś gdzieś stawia swoje pierwsze kroki w Adobe Photoshop, Adobe Premiere i interesują go przede wszystkim projektowanie interfejsów graficznych, oprogramowania jakiegoś, no to mam nadzieję, że coś tutaj pomocnego dla siebie znalazł. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego wszystkiego, to chyba najlepiej będzie, jak je zadacie w ostatnim odcinku Q&A, bo dzięki temu będę mógł odpowiedzieć na wszystkie zbiorczo, także dotyczące tego projektu, nawet jakichś takich technicznych rzeczy. I tyle. Mam nadzieję, że jakąś wiedzę z tego wynieśliście. Bardzo dziękuję za 500 tysięcy wyświetleń.
Ja najbliższe mi dwa miasta w Polsce to są Katowice i Gliwice. I Katowice i Gliwice właśnie mają 500 tysięcy osób, tak mniej więcej. I ciężko mi w ogóle sobie wyobrazić taką liczbę ludzi, 500 tysięcy, no wow. <laughs> Także jeszcze raz bardzo dziękuję i dzięki za zobaczenie tego materiału, jak dotrwaliście do końca. Przepraszam za echo, przepraszam za wystrój tutaj, ale to jest taki materiał backstage'owy, making offowy, także pewnie dla mniejszego grona osób niż 500 tysięcy. Jeszcze raz dzięki, na razie, cześć.